Rejestracja. Aby zarejestrować się w INERcycle, należy najpierw wejść na stronę inercycle kropka org albo iner kropka p l i tam kliknąć w e-kartę. To przeloguje się do takiego, do takiego okienka. W telefonie wygląda to bardzo podobnie. Naciskamy rejestracja. Wpisujemy dwa razy mail. Wpisujemy dwa razy mail, hasło jakieś, żebyśmy też mogli się zalogować. Oraz mamy dwa rodzaje konta w, w rejestracji. Konto obserwatora może tylko interpretować udostępnione przez kogoś nam cykle. Czyli może być to instruktor, bądź, bądź mąż na przykład, że żonie interpretuje, a żona chce mieć swoją interpretację, żeby jej tam nic nie zmieniał. To dlatego mają dwoje konta. Te konto jest bezpłatne, ale umożliwia tylko obserwację. Natomiast konto użytkownika umożliwia także wprowadzanie danych, e, obserwacji e, naszego cyklu. E, I te konto, no ze względu na to, że system INERcycle nie korzysta z reklam, ani nie sprzedajemy danych osobowych, a, tak jak to robią inne firmy, nie, nie chcemy, nie chcemy być zależni od jakichś tam potentatów, że, że będą wam reklamy wywalać niewiadomej treści. Musimy sami finansować utrzymanie tego systemu i składka roczna na ten cały rok, wsparcie naszego, naszego systemu to jest dwadzieścia, trzydzieści złotych, także, także tutaj pierwsze trzy miesiące jest gratis, możecie wypróbować, jak to działa. Także tutaj mi się różnią hasła. I dajemy załóż konto. Po założeniu, po założeniu konta możemy uzupełnić nasz profil. Wymagana jest tu data urodzenia. Oj. zero dwa zero dwa niech będzie. Imię, nazwisko, żeby łatwiej się komunikować, można wypełnić jakiś stan cywilny. Nasze wykształcenie. Te dane są wykorzystywane przez Instytut w celach naukowych, tylko i wyłącznie. Nie sprzedajemy tych danych osobowych ani coś takiego. Po prostu prowadzimy badania, jakie, jakie mają profil użytkownika N P R-u, z czym mają ludzie problem, także, także tutaj bez, bez waszej wiedzy nigdzie te dane nie wypływają. One są anonimizowane automatycznie, także, także tutaj prosimy Was o wypełnienie, choć nie jest to konieczne. Tutaj są dane o dotychczasowych obserwacjach. Użytkownicy metody wiedzą, o co chodzi. Najkrótszy dotychczasowy cykl, jaki pamiętamy, można sobie wypełnić. Czy tam trzydzieści dwa powiedzmy dłuższe, najwcześniejsza pierwsza wyższa temperatura oraz liczba obserwowanych dotychczas cykli w ogóle, nie tylko w systemie INERcycle, ale przyjmijmy, że to jest nowa użytkowniczka i tutaj wpisuję zery. Możemy dopisać też urodziny dzieci, nasze dane kontaktowe dodatkowo, zmienić adres i zmienić hasło. W następnym filmie pokażę, jak założyć nowy, nowy cykl w systemie. Tu dajemy zapisz i on przejdzie do karty.